Cześć wszystkim, z Wami Wika, spotykamy się w czwartek i dzisiaj mamy premierę. Mamy premierę, wznowienie zdrapki, która dosłownie wczoraj wyszła z obiegu, zdrapki Super Linie. Zdrapka fajna, tym razem w nowej szacie graficznej, jakiejś zielonkawej, wiosennej, powiedzmy tak. Ja na premierę zakupiłam cztery zdrapki. Zdrapki poddrapane, w dwóch zdrapkach y, mam po jednej linii, więc już na jakieś dwa zwroty co najmniej mogę liczyć i bardzo bym chciała wygrać. Główna siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, najwyższa moja wygrana w tej zdrapce, być może za całe moje drapanie to może z siedemdziesiąt pięć złotych, ale i wygrane powyżej pięciu złotych yy, rzadko pamiętam, więc yy, lubię ją, ale ona mi nie odpowiada wzajemnością. Dobra, co jeszcze? Jakie stopnie? Stopnie tutaj pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, siedemdziesiąt pięć i tak dalej. Chciałabym mieć coś powyżej zwrotu, ale zobaczymy. A żeby ten odcinek był aż nie tak nudny i marudny, jeszcze zakupiłam dwie zdrapki z świeższych, czyli świąteczny kalendarz i bajeczną kasę. Te zdrapki zdrapiemy na samym końcu i zaczynamy drapać. Trzy zdrapki z jednej kolektury i jedna od męża z innej. To zacznę od tej jednej, która powiedzmy samotna, z innej paczki. Tutaj, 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 tutaj. Mm, linii nie widzę. To zaczynamy drapać. Popcorn mamy tutaj, ale brakuje nam rowera. Tutaj popcorn i tutaj. Czyli popcorn jest wydrapany. Przechodzimy do następnej. Ptak. Kiedyś drapałam ekstra linię. Drapałam ptaka i pomyślałam, dawno ptak mi nic nie przynosił. I akurat w tej zdrapce miałam stówkę i że kilka rzędów było ułożonych, w których był ten ptak. Dobra, Biedrony niestety ja tutaj nie widzę. To przechodzimy do następnego i tutaj jest piłka. Gdzie mamy piłkę? I piłka tworzy nam linię. Super. Piłka. A, i Biedrona. Jednak mam Biedronę. Dobra. I przedostatni to jest okulary. Okularki. Okularków nie widzę. I ostatnie to jest wiatrak. Wiatrak, wiatrak, wiatrak tutaj aż na dole.
No i co? Rowera nie było, klapki, klapek nie było, kwiatuszka nie było, balonów nie było. No to drapiemy kontrolne. To jest R. R to bodajże dziesięć, nie? No i się zgadza. Zdrapka od męża jest wygrana i mam tutaj całą dyszkę. No super. To przechodzimy. Mam tutaj numerki siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. To biorę siedemnastkę. I w której to zdrapce miałam linię ułożoną? Może w którejś z tych? Czegoś myślałam, że jest... Tutaj jest jedna ułożona. O, tutaj nie ma. A, tutaj, o, widzę. Już widzę. To dobra, to drapiemy. Leżak. Leżak na górze. Leżak tutaj. Leżak na dole. Następnie balony. Balony raz. I to wszystko. Balonów już nie mamy. Dalej słoń. Słoń tworzy jeszcze jedną linię. Słoń. Mm, to fajna premiera chyba będzie. Przedostatni obrazek to jest wiatrak. Wiatrak jest tutaj. I to wszystko. I to wszystko. I ostatni obrazek to będzie arbuz, ale arbuza nie mam. I tak, cytryna i parasol nie mamy. Słońca nie mamy. No i to wszystko. Wszystko się zacięło. Cytryna, parasol, słońce, krab. Dobra, litery kontrolne. Znowu R, czyli co, znowu dyszka? Piątka raz, piątka dwa. No dobra, w tej zdrapce, która jest, powiedzmy, moja, numer siedemnaście, mamy dyszkę. No to fajnie, dobrze idzie. Ta od męża to jest dwunasty, a to jest siedemnasty. No i mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, to drapiemy dwadzieścia dwa. <clears throat> Co tutaj szukamy? <clears throat> Diament. Diament raz, diament dwa, diament trzy, diament cztery. Następnie kości. Kości tutaj i tutaj. Przedostatni obrazek to jest czapka. Czapki wcale nie mamy. I ostatnie to jest księżyc. Księżyc mamy, tylko że niestety księżyc nam nic nie tworzy. Oj, jeszcze parasol chciałam wydrapać.
I co mamy? Litery kontrolne różne i to oznacza, że ta zdrapka niestety jest przegrana. Ale biorąc do uwagi, że tutaj dwie dyszki, to inwestycja w premierę to już się zwróciła. Dobra, ta zdrapka, ta zdrapka. Mamy jeden, jedną linię ułożoną, być może coś będzie jeszcze, ale zobaczymy. Drapiemy. Rolki. Rolki mamy. Rolki tutaj. Na dole rolek nie mamy. Tak, tutaj widać wszystko, nie muszę przesuwać. Księżyc. Brakuje nam leżaka i tutaj leżak by się przydał. Yy, rolki, rolki, rolki. Za rolkami ptak. Czy ptak? Mamy tutaj ptaka na dole. Następnie diament. Diament jest tutaj i tutaj. No to dwa ostatnie. Księżyc, czy coś będzie, czy nie? Korona. Korona, tutaj widzę koronę. I to chyba wszystko. No to ostatni. Yy, motyl, ale motyla nie widzę. Czyli teoretycznie tylko jeden rząd. I mamy zwrot. No. Piątka. Ja te litery kontrolne pamiętam, że B to piątka. Dobra, premiera wydrapana. Nie lubię takie mar- lubię tą zdrapkę, ale nie lubię takie marudne premiery. Mam z czterech zdrapek trzy wygrane. dziesięć, dziesięć i pięć. <laughs> Bardzo się cieszę, czyli to oznacza, że na zdrapce premierowym jestem pięć złotych na plusie, ale zaraz zobaczymy, co nam da zdrapka świąteczna jedna i druga. Zacznę od kalendarza. On jakoś się zgina. Tutaj szukamy gwiazd, w bonusie szukamy Mikołaja, w dwudziestym piątym okienku trzy takie same kwoty. A być może któraś strzeli z tych trzech gier. Zaczynamy. Ciuchcia, czapka, dzwonek, skarpeta, aniołek. Wezmę co innego. Piernik, świeca, sople, kożuch, lizak, sanie, bałwanek, rękawica, skrzat, bęben, choineczka. Trzeba gwiazdkę na choineczkę. Gwiazdka przyjdź, kula, kartka, kominek, szyszki, reniferek, trąbka i łyżwa. No to szukamy Mikołaja.
A niestety mamy dziadka do orzechów. A gra dwudziesta piąta, mamy niestety różne kwoty. Tej litery kontrolnej widać D, S, A, nic tutaj nam się nie przytrafiło. I to oznacza, że zdrapka bonusowa pogrąża nas w minus. Minus bonus, jak ciekawe brzmi. No i zdrapka bajeczna kasa, osiemnasty numer, szukamy liczby, szukamy worek albo skrzynię. Skrzynia nam pomnoży razy dwa. I tak, szukamy liczb jedenaście, jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć i dwadzieścia jeden. A zaraz będą wszystkie trzydziestki, to na pewno. trzynaście nie mamy, piątka nie mamy, szesnaście również, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem obok, dziewiętnaście nie mamy, osiemnaście nie mamy, dziewiątki brak, trzydzieści dwa, trójka, trzydzieści jeden, gdzie moje dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć obok, trzydzieści pięć za wysoko, ósemki brak, trzydzieści cztery brak, piętnaście również, trzydzieści trzy za wysoko i dwie ostatnie szanse, siedem i dwanaście. I niestety zdrapki bonusowe mnie zawiodły, ale sama premiera to, jak już mówiłam, mi się udała. Jestem na plusie, malutkim, ale plusie. Mam nadzieję, że rozdzielacie moją miłość do tej zdrapki mimo braku sukcesów. A więc wysokich wygranych. Pozdrawiam wszystkich cieplutko. Pa!